Największy błąd, który jest popełniany podczas walki ze skutym ogrem w Sekiro, to uciekanie od niego w stronę ekranu, czyli on nas atakuje, próbuje złapać czy coś w tym stylu i uciekamy w tę stronę. O ile większość jego ataków w ten sposób unikniemy bez większego problemu, to niestety, ale on ma dwa chwyty, które mają wydłużony zasięg. Jeden to taki, kiedy on rzuca się na ziemię i wręcz po niej sunie, wyciągając łapska przed siebie, żeby próbować nas złapać, a drugi to taki, że on jakby robi taki dosyć zamaszysty krok do przodu i próbuje nas chwycić. I wyczucie tego, jak daleko mamy się oddalić, aby wyjść z pola rażenia tego chwytu, jest dla przede wszystkim nowych graczy dosyć problematyczne. Więc co zrobić, aby ta walka, że tak powiem, stała się mniej problematyczna? Wystarczy obchodzić ogra, <laughs> że tak powiem, wychylając gajgę w lewy górny róg po prostu. W lewy górny róg o tego wychylamy gajgę. W momencie, kiedy mamy ogra zaznaczonego, to będziemy wokół niego cały czas chodzić i tak na dobrą sprawę jed-, jeden atak, którym naprawdę musimy się przejmować, to kiedy on podnosi łapy do góry i próbuje uderzyć. Całą resztę rzeczy mimowolnie unikamy. Ewentualnie czasami y, dobrze jest zrobić unik, y, jeśli staniemy akurat przed nim, a on próbuje nas dosyć szybko złapać, aczkolwiek zaraz wam pokażę, że i ten chwyt możemy uniknąć po prostu tylko i wyłącznie chodząc wokół niego. I sobie tak wokół niego chodzimy, on robi różne ataki i my w tym czasie sami wkładamy w niego ataki. Najlepiej myślę, że dwa to są takie optymalne, że jak zadamy mu dwa ciosy i wrócimy do tego obchodzenia, będzie wystarczające, aczkolwiek w niektórych sytuacjach to już musicie sami wyczuć, można włożyć tych ataków trochę więcej. A teraz przejdźmy do prezentacji. I tak, najpierw go tutaj chwilkę tego, chwilkę go tutaj pobruszę. O, i niech on sobie tutaj do mnie przyjdzie, wariatuncio. No i chodzimy sobie, że tak powiem, w lewo, nie? Tak jak wspominałem. I atak rękoma z góry tego, uni- tego unikamy. Cała reszta dzieje się samoczynnie. Dwa ataki i idziemy w lewo. O, tutaj akurat staliśmy obok niego, no to też nie musimy za każdym razem unikać tego ataku, tylko kiedy jesteśmy naprzeciwko niego, nie? O. Więc realnie po prostu tylko jeżeli jest, stoimy naprzeciwko niego, to musimy uniknąć albo o właśnie tego ataku w tym momencie, albo ewentualnie tego chwytu, ale generalnie jak, że tak powiem, skupimy się na zadawaniu tylko dwóch ataków, to będzie to właśnie w ten sposób wyglądało, no nie? Więc jeszcze raz. Obchodzimy ogra w lewo i unikamy jego ataku z góry w momencie, w którym stoimy przed nim.
No i załóżmy dwa, trzy ataki, to już kwestia wyczucia. Unik, dwa ataki, unik, dwa ataki, obchodzenie go, dwa ataki, obchodzimy, dwa ataki, obchodzimy, dwa ataki i tak dalej. Unik, jak stoimy naprzeciwko niego, jak robi atak z góry. Popatrzcie, teraz to się w ogóle ogr, aż ogr pogubił. No co tam, karuzela? To patrzcie, jaka karuzela śmiechu. <laughs> No i unik. O! Okej, teraz stałem naprzeciwko niego. Więc tutaj właśnie też dobrze, dobrze, że to się w sumie stało, bo chcę was właśnie uczulić, żeby obserwować po pozycji, w jakiej się znajdujemy wobec niego, no nie? O. No. I tak wygląda pokonanie skutego ogra. <laughs> No, mam nadzieję, że pomogłem tym, którzy z ogrem mieli jakieś większe problemy, więc po, po, jeszcze raz tak w ramach powtórzenia, wychylamy gajgę w lewy górny róg, lokujemy ogra i go obchodzimy. <laughs>